Aby przedstawił nam trzeciego mówcę.
Moi kochani, mam przyjemność dzisiaj przedstawić Wam trzeciego mówcę podczas dzisiejszego spotkania. Będzie to Karolina Szybist. Dla tych, którzy jej jeszcze nie znają, Karolina jest, nazwijmy to, można ją tak odebrać, skromną, cichą, solidnie pracującą i wywiązującą się ze swoich zobowiązań osobą. Ale, moi drodzy, ona jest również członkiem zarządu tego klubu. Proszę Państwa, nieoceniona w swoi, na swojej funkcji oraz, moi drodzy, jakby ktoś myślał, że ona jest cicha i spokojna, to słuchajcie, ona śpiewa. Moi drodzy, ma taki głos, że po prostu porywa tłumy. Już ją namawiamy, aby nam nagrała i zaśpiewała hymn naszego klubu.
Tak.
Więc to jest coś, moi drodzy. Karolina będzie dzisiaj przedstawiać nam swoją mowę ze ścieżki Dynamic Leadership, poziom trzeci. Projekt drugi, Social Speech, więc wygłosi bardzo krótkie przemówienie o tytule Kilka słów do rodziców. Zapraszam, Karolina.
Kochani, zebraliśmy się tutaj dzisiaj, żeby świętować trzydziestą rocznicę ślubu Violetty i Marka. trzydzieści lat temu Violetta i Marek przysięgali sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską i że się nie opuszczą aż do śmierci. Póki co się sprawdza. Violetta i Marek mogą się pochwalić niemałym wyczynem posiadania czwórki wspaniałych dzieci. Ale to, na czym chcę się dzisiaj skupić, to na nich, na ich miłości, na ich małżeństwie. Ale zanim do tego przejdę, stwierdziłam, że chcę zacząć od podziękowań dla nich. Mamo, tato, chcę wam podziękować za waszą obecność, za waszą miłość, za wasze wsparcie. Za to, że pomimo różnych trudności w okresie mojego dorastania, różnych konfliktów, nigdy mnie nie zostawiliście i zawsze byliście przy mnie. Za to, że przekazaliście mi wiarę, wartości, dzięki którym mogę podejmować właściwe decyzje w życiu. Za to dziękuję wam, że wychowaliście mnie na taką osobę, jaką dziś jestem. Mamo, tobie dziękuję za to, że nie jesteś tylko mamą, ale również przyjaciółką, z którą zawsze mogę o wszystkim pogadać. Tato, tobie dziękuję za to, że nie jesteś tylko tatą, ale towarzyszem, przewodnikiem, który pomagał mi w drodze ku dorosłości. I za to, że swoim przykładem pokazywałeś, jak być dobrym człowiekiem.
Małżeństwo Violetty i Marka jest dobrym dowodem na miłość, że pomimo tych różnych trudności oni nigdy nie przestali się kochać. Dzisiaj spotykamy się tutaj, żeby właśnie świętować ich rocznicę ślubu. Kochani rodzice, z okazji waszej rocznicy ślubu chcę wam życzyć dużo sił na kolejne lata małżeństwa, na to dużo sił, żeby pomimo różnych trudności, konfliktów, które będą się pojawiać, żeby zawsze być dla siebie wsparciem. Pamiętajcie, że kochać drugą osobę to nie wystarczy jej o tym mówić, ale przede wszystkim jej to pokazać. I wasza miłość jest dowodem na to, że da się to zrobić. I dbajcie o ten piękny dar, którym zostaliście obdarowani od Boga, czyli waszą miłość, wasze zdrowie. Dziękuję.